Triumph zaczął bardzo mocno gonić europejski rynek i zaczął to robić w momencie, kiedy K T M jest na skraju bankructwa, a Chińczycy weszli do gry, mówiąc: dzień dobry, oto jesteśmy, zobaczcie, co mamy dla Was taniej. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie R R Moto i w dzisiejszym materiale pojeździmy sobie na Triumphie Tigerze dziewięćset Rally Pro. Mówiąc o tym, że Triumph goni europejską czołówkę, mam na myśli fakt, że w zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym, sprzedali ponad sto trzydzieści trzy tysiące motocykli, podczas gdy B M W w tym samym roku sprzedało ponad dwieście dziesięć. I powiecie, ale jak on goni B M W czy tam europejską czołówkę, skoro to jest dalej o połowę mniej niż B M W? Okej, ale trzy lata wcześniej to było zaledwie sześćdziesiąt kilka tysięcy motocykli, więc Triumph nie rośnie, on robi milowe skoki do przodu. I to wszystko dzieje się w momencie, kiedy, tak jak powiedziałem na początku filmu, mamy kryzysy w europejskich markach. Japońskie marki wciąż dominują, bo chociażby Honda i Yamaha łącznie zajmują około trzydzieści procent europejskiego rynku, ale Chińczycy już nie pukają. Oni normalnie wchodzą i pokazują swoje motocykle, które są bardzo dobrze wykonane. Ja nie mówię idealnie. I z serwisami też jeszcze cały czas się rozwijają. Ale na dzień dobry dotykasz takiego motocykla, on się nie rozlatuje w rękach, nieźle jeździ, a jest kilkadziesiąt procent tańszy niż to, co do tej pory Europejczycy mogli kupić. Więc Triumph, i nie tylko Triumph, generalnie marki, które są dostępne w Europie, muszą grać na wielu frontach naraz. I co na to Triumph? dziewięćsetka stoi tutaj nie bez powodu, ponieważ po pierwsze dostaliśmy ją na test długodystansowy. Na moje pytanie Triumph powiedział: ok, możecie wziąć motocykl na cały sezon, testować, robić swoje filmy i powiedzieć to, co chcecie powiedzieć. Więc w ten sposób ten motocykl trafił w moje ręce na ten konkretny sezon. Zrobimy nim również trasę po Bałkanach i póki co powstaną cztery filmy na jego temat. Pierwszy film, który w tej chwili oglądacie, są to moje pierwsze wrażenia na temat tego motocykla po przejechaniu dwóch tysięcy kilometrów i użytkowania go tak po prostu na co dzień, plus krótkie trasy do około pięciuset kilometrów. Drugi film, który zobaczycie, to jest porównanie tego motocykla z moim starym G T, czyli porównanie rally z G T oraz przedlifta z poliftem, bo jest kilka ciekawych smaczków, które zauważyliśmy i chciałem je pokazać w filmie. Ja wiem, że to będzie film wyłącznie dla osób, które mega się tym interesują, ale myślę, że może być ciekawy. Trzeci i czwarty film to już będzie nasza wyprawa na Bałkany, gdzie opowiem Wam, jak tam było, jak się motocykl spisał, ile nas to generalnie wyniosło i war-, czy warto, na pewno będzie warto i gdzie warto pojechać. Więc wracając do naszego Rally Pro, w tym filmie skupimy się, jak się nim jeździ na co dzień i jaką mamy konkurencję, bo to też jest bardzo ciekawy temat i nie, na pewno go tutaj nie ominiemy. Ja zaznaczę tylko jeszcze, że ten motocykl posiada kilka dodatków. Dodatkami są na przykład Aluminiowe osłony chłodnic i co ciekawe, one były akurat dosyć tanie w A S O, bo kosztowały około pięćset czterdzieści złotych. Mamy także wysokie gmole, które zabezpieczają bok motocykla oraz bak, chyba że zrobimy backflipa, no to już wtedy go nie zabezpieczają. I mamy także dołożony zestaw kufrów. Dwa boczne, które w tej chwili są odpięte i centralny na płycie pływającej, który zawsze mam ze sobą. Generalnie poza tymi dodatkami motocykl jest w pełni seryjny i to jest ważna informacja, bo przy porównywaniu do konkurencji do tego sobie wrócimy. Tiger dla Triumpha jest bardzo ważnym motocyklem, ponieważ Tiger dziewięćset jest najchętniej kupowanym motocyklem z oferty. A rynek w Europie rozkłada się w tej chwili, że siedemdziesiąt procent wszystkich motocykli, które się sprzedają, to są albo motocykle typu naked, albo motocykle w typie adventure on-off, czyli takie jak ten tutaj kolega. I z tego segmentu każdy z producentów chce wyrwać jak najwięcej, więc to właśnie tam w tej chwili są wytaczane ciężkie działa. Nie w motocyklach sportowych, tylko właśnie w nakedach i motocyklach w typie adventure. Co ciekawe, na przykład mówiłem Wam o tym, że B M W sprzedało ponad dwieście dziesięć tysięcy motocykli. Wiecie, ile z tego to było S tysiąc R R? Lekko ponad dziesięć tysięcy sztuk. I to jest ten segment motocykli sportowych kontra cała reszta rynku. Dlatego Triumph na przykład nawet nie ma typowo sportowego odpowiednika w swojej ofercie. Owszem, ma Daytonę sześćset sześćdziesiąt, ale to nie jest motocykl sportowy, tylko to jest semisportowy. Do tego, do tego już nie ma nic więcej tak naprawdę, ale to nie jest tak, że też Triumph w ogóle nie interesuje się motocyklami sportowymi, bo na przykład swoje nakedy pięknie marketingowo to ograł. Są zasilane za pomocą jednostek siedem sześć pięć i te same jednostki, oczywiście odpowiednio zmodyfikowane i przystosowane, biorą udział w Moto dwa, ponieważ Triumph jest głównym dostawcą, jedynym dostawcą silników do kategorii Moto dwa, więc pięknie marketingowo sobie to ograli. Natomiast w segmencie, w którym jest G S, w którym jest Africa Twin, w którym bardzo mocne są tracery, Kawasaki ma swojego Versysa, Suzuki sobie trochę gorzej tam radzi, muszą mieć coś, co będzie konkurowało, będzie po prostu bardzo konkurencyjne. I oczywiście mają też Tigera tysiąc dwieście, który, jak dla mnie, to jest tylko moja opinia, powstał tylko po to, żeby konkurować, żeby być super prestiżowym, napakowanym, wręcz przepakowanym motocyklem i konkurować oczywiście z G S-em wcześniej tysiąc dwieście pięćdziesiąt, teraz tysiąc trzysta. Natomiast dziewięćset jest dużo bardziej uniwersalnym motocyklem, który wchodząc na rynek miał konkurować jednocześnie z motocyklami litrowymi i mniejszymi, bo wtedy była Africa Twin tysiąc sto, były też mniejsze, do dzisiaj są przecież mniejsze pojemności, wtedy były G S osiemset pięćdziesiąt, teraz już są G S dziewięćset i Tiger miał konkurować jednocześnie, dziewięćset miała konkurować jednocześnie i z Afriką Twin, i z mniejszym G S-em, i z Tracerem dziewięćset. On miał konkurować generalnie ze wszystkimi, którzy nie są turbo topowymi stupięćdziesięciokonnymi motocyklami. I tak w rzeczywistości robi.
To jest moja opinia osobista, ale na szczęście nie tylko moja, bo niedawno kilka innych osób miało okazję pojeździć sobie tym motocyklem i na przykład mój serdeczny kolega, które, którego teraz tutaj pozdrawiam, czyli Filip, był zaskoczony, jak dobrze tym motocyklem się jeździ pod względem ergonomii, ponieważ wersja Rally jest wyższa od G T K i tutaj, posiłkując się danymi technicznymi, powiem Wam, że to chyba było osiemset sześćdziesiąt milimetrów wysokość siodełka. Tak. osiemset sześćdziesiąt do ośmiuset osiemdziesięciu milimetrów wysokość siodełka. Ja w tej chwili jeżdżę na obniżonym, czyli te osiemset sześćdziesiąt milimetrów. Co ciekawe, można sobie dokupić jeszcze fabrycznie niższe siodełko. I w Afryce Twin też można to samo zrobić. Jeżdżąc na obniżonym siodełku dla mnie jest spoko. Mój kumpel Filip, który jest ode mnie wyższy, on kiedy sobie podniesie te siodełko, dla niego też jest spoko, a różnica pomiędzy nami to jest dwadzieścia centymetrów w wzroście. metr siedemdziesiąt pięć kontra metr dziewięćdziesiąt pięć, czy tam nawet metr dziewięćdziesiąt siedem. I oboje na tym motocyklu czujemy się komfortowo. To wcale nie oznacza, że Triumph zrobił jedyny słuszny motocykl najlepszy na całym świecie, ale to oznacza, że ergonomia na tym motocyklu jest po prostu udana. Siedzisko teoretycznie jest twarde, chociaż jak naciśniemy, to wcale nie jest aż takie twarde, jak się wydaje. Natomiast w praktyce jest bardzo wygodne przejechanie pięciuset kilometrów jednego dnia na tym motocyklu. Nie jest obciążeniem jakimś dużym dla naszych pośladków, nóg i co dziwne, dla mnie osobiście dziwne, również dla kręgosłupa. O-, osobiście podniósłbym kierownicę, już sprawdzałem, na przykład S W Motech ma wieżyczki, które można sobie tutaj dokupić, aluminiowe, żeby się nie złamały podczas jazdy. Kierownica pójdzie do góry na przykład o dwa trzy centymetry i jest super komfortowo. Ten motocykl też ułatwia stanie na nim podczas jazdy, co jest oczywiście ukłonem w stronę offroadu, ale dla mnie na przykład, który jeździ więcej po szosie, byle jakiej, ale jednak szosie, jest przyjemnym odprężeniem podczas dalszej turystyki, gdzie po prostu możemy zmienić pozycję tak, żeby nasze ciało odpoczęło. Przy okazji wolne manewrowanie na stojąco też jest też bardzo fajne. Natomiast ergonomia tego motocykla jest spoko, ma swoje wady, jak chociażby fakt, o którym się przekonałem przez Was, przez internautów tak naprawdę, bo nie zwracałem na to uwagę. I to przez wzrost. Już Wam mówię, o co chodzi. Generalnie Tigery mają to do siebie, że są tutaj mocno osłonięte, mamy, nie licząc tych gmoli, mamy mocno wyciągnięte boki tego motocykla, obudowane i to sprawia, że kiedy jedziemy w chłodne dni albo podczas wiatru, to ta część, czyli nasze stopy i tors, są dosyć fajnie chronione przed warunkami atmosferycznymi. To nie oznacza, że będziemy, przejdziemy całkiem na sucho, ale nie uderza w nas wszystko z drogi. Ale jednocześnie tutaj z boku są chłodnice i wentylatory i to oznacza, że kiedy jest upał, kiedy jest trzydzieści stopni i powyżej i wjedziemy w miasto i będziemy tam stali albo tłukli się podczas bardzo wolnej jazdy, to tak, wtedy odczuwamy, że te wentylatory dmuchają i to leci w stronę naszych kolan. I teraz Gwiazdeczka, którą już tłumaczę, im jesteście wyżsi, tym bardziej będziecie to czuli, bo tym bardziej wasze kolana będą wysunięte w stronę właśnie tych chłodnic. Ja mając metr siedemdziesiąt pięć zauważam to w niewielkim stopniu. Więc w zależności od tego, jak wysokim bikerem czy tam człowiekiem jesteście, tym bardziej lub mniej będziecie to odczuwali. Dla mnie jest to cecha charakterystyczna, która specjalnie nie przeszkadza. Tak samo jak w G S-ie macie cały czas włączone podgrzewanie waszych stóp. Natomiast w pierwszych tysiącu kilometrach, które przejechałem na tym motocyklu, specjalnie nie sprawdzałem danych technicznych, po prostu nie chciałem nic o nim wiedzieć i zobaczyć, co Triumph zmienił lub po prostu jaki ten motocykl jest. Ważna informacja jest też taka, że zrobiłem to po roku przerwy. No nie całym roku przerwy, bo przedtem miałem Versysa, przedtem właśnie jeszcze miałem Tigera, pojeździłem kilkoma innymi motocyklami, ale tak bezpośrednio wskoczyłem na ten motocykl po kilkumiesięcznej przerwie od motocykli Adventure. I w ogóle zastanawiałem się, czy motocykle Adventure dla mnie jeszcze mają sens, ponieważ okazuje się, że tą turystykę uprawiam tak naprawdę przez jeden miesiąc, czasem dwa miesiące w roku i koniec, a na co dzień mi wystarcza jakiś motocykl z R dwa albo V dwa, coś co bulgocze i ma sporo momentu obrotowego. I co? Wskoczyłem na ten motocykl, nie znając kompletnie danych technicznych i myśl, wiedziałem, że Triumph wzmocnił ten silnik, ale po pierwszych jazdach, po dotarciu tego motocykla, zmianie oleju, kiedy mogłem go odblokować, włączyć sobie tryb sport, myślałem, że on tych koni ma ze sto piętnaście, może sto dwadzieścia. Okazało się, to jest moje zdziwienie, że tych koni ma sto osiem i tylko trzy niutonometry więcej, ale w związku z tym, że waga tego motocykla niespecjalnie się zmieniła, on w tej chwili waży zalany płynami, gotowy do jazdy dwieście dwadzieścia osiem kilogramów. Mój poprzedni motocykl, czyli Versys, ważył dwieście pięćdziesiąt kilogramów, a mocy miał podobnie, tylko większy silnik, to Tiger przy nim, nie dość, że wydaje się bardziej filigranowy, to ta dynamika, dzięki temu, że mamy bardzo dobry środkowy zakres obrotów, jest duża. I ja nie będę go porównywał z motocyklami, które mają po sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, bo to nie jest ta sama liga. Nie może być. Natomiast do takiej codziennej jazdy, kiedy przesiadacie się z samochodu czy ze zwykłego Nakeda, to okazuje się, że motocykl taki właśnie jak ten, cały ten segment bym powiedział, bo Africa Twin ma podobne parametry, B M W G S też, chociaż jest cięższy, one zapierdzielają. Tak po prostu, nie owijając w bawełnę, one zapierdzielają. Nie są super szybkie, ale zapierdzielają. I co ciekawe, im gorsza droga, tym zapierdzielają lepiej i szybciej, bo tam, gdzie, e, S U V na przykład mojej żony nie przekracza sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, tam tym motocyklem możemy sobie lecieć z prędkościami autostradowymi. Oczywiście pod warunkiem, że mamy niemiecką autostradę, która jest tak dziurawa jak drogi w mojej okolicy, ale generalnie Tam rozpędzałem się do sporych prędkości, ponieważ motocykl na to pozwalał, a dokładniej pozwalał na to zawieszenie. Silnik też, ale przede wszystkim zawieszenie. Silnik jest dynamiczny, ale zawieszenie dla mnie w tym motocyklu robi największą robotę i największą różnicę w stosunku do motocykli, którymi miałem okazję ostatnio i w ogóle jakby w swojej karierze motocyklowej pojeździć. W związku z tym, że jest to wersja Rally Pro, czyli ta najbardziej nastawiona na off-road, mamy tutaj zawieszenie, gdzie z przodu skok, to jest zawieszenie Showa, w pełni regulowane z przodu. Skok to jest dwieście czterdzieści milimetrów z tyłu, skok z tego co pamiętam to jest dwieście trzydzieści milimetrów i też mamy dostępną regulację. Ja mam go ustawionego dosyć miękko w tym momencie i to sprawia, że wjeżdżając na naprawdę kiepski asfalt, tam gdzie nakedy już nie dają rady, zatrzymują się. Na boberze już dawno zgubiłbym wszystkie plomby i pewnie połowę zębów. Motocykle zwykłe, szosowe typu Tracer dziewięćset już zaczynają odczuwać dyskomfort, a w zasadzie bikerzy na nich. Tam motocykle w klasie Adventure lecą sobie i jest im po prostu ok. Jeszcze nic złego się nie dzieje. Czujemy, że coś się zmieniło, ale generalnie lecicie sobie miękko. I to jest niesamowite. Tutaj skok zawieszenia jest nawet delikatnie większy niż w Africe Twin o dziesięć milimetrów, więc ogólnie biorąc pod uwagę całą klasę mamy bardzo fajne, przynajmniej dla mnie, dla moich potrzeb, bardzo fajne zawieszenie. Mały off-top. Nie jeździłem tym motocyklem w offie, chociaż on jest do tego stworzony, natomiast ja jeszcze nie mam takich umiejętności, żeby to robić w sposób nie rozbijając tego motocykla na tych oponach. Zresztą o tych oponach też za chwilę pogadamy. Więc latałem tylko po o, szuterkach i właśnie po bardzo kiepskich asfaltach i to jest mój typ przeznaczenia tego motocykla. To jest motocykl adventure, przygodowy. Ja wiem, że marketing pokazuje, że tym motocyklem na innych oponach da się robić cuda w terenie, ale to nie oznacza, że kiedy go kupicie, to też będziecie potrafili to robić. Nie staniecie się nagle błażusiakiem tylko dlatego, że kupicie taki motocykl. Da się to robić, ale poza tym, że ten motocykl to umożliwia, to potrzebne będą do tego jeszcze bardzo wysokie umiejętności. Popatrzcie sobie chociażby na Enduraka, on tego nie robi od wczoraj, tylko dlatego, że kupił na przykład K T M-a. Więc dla mnie ten motocykl pod względem jazdy po szosie, po kiepskiej asfalcie, po szutrach, w sposób turystyczny, ale dynamiczny i sprawiający przyjemność, dla mnie jest super. W ogóle prowadzenie tego motocykla, mimo że mamy tak wysokie zawieszenie i stosunkowo wąską oponę z przodu, bo to jest dziewięćdziesiątka, kompletnie dla mnie nie ma znaczenia, bo on cały czas jest pewny siebie. Dobrze się prowadzi. Oczywiście podczas nagłego przyspieszenia czy hamowania czujemy, jak to zawieszenie zapracuje, ale to jest wręcz przyjemne, że on się lekko podniesie albo lekko zanurkuje przy ostrzejszym hamowaniu, a jednocześnie, kiedy hamujemy na tym zestawie Brembo, bo tutaj mamy radialne zaciski, radialną pompę, Działa to po prostu fajnie. I to też w ogóle miałem takie zdziwienie, że myślałem, że Triumph zmienił ten zestaw, że jest tutaj coś innego, ale okazało się, że nie, że on tego nie zmienił, a hamulce działają lepiej. Dlaczego? Opony niestety nie są też lepsze, ale działają lepiej, ponieważ zastosował coś, co Honda stosuje w swoich motocyklach już jakieś dwadzieścia pięć lat, czyli coś na wzór C B S-u. Mamy tutaj kombinowany, łączony w zasadzie system, więc gdy mocno hamujemy przodem, hamuje również tył i to sprawia po prostu wrażenie mocniejszych, wydajniejszych hamulców. To mi się podoba. Generalnie w tym motocyklu przyspieszanie, hamowanie, jazda w zakrętach, jazda w szutrze, jazda po bardzo złej jakości asfalcie, wszystko to jest na nim pewne, jest przyjemne, sprawia nam dobre, pozytywne odczucie i w żaden sposób nie stresuje. On jest po prostu mega przewidywalny w tym wszystkim, a przy tym jest dynamiczny. I to jest chyba to, co mi się podoba w tym segmencie, bo to nie jest tak, że tylko Triumph to potrafi robić. Africa Twin daje bardzo podobne odczucia, z tą drobną różnicą, że Afra będzie też dla mnie łatwiejsza w terenie ze względu na silnik i konstrukcję, a na przykład Triumph Tiger dziewięćset powiedziałbym, że będzie lepszy na asfalcie, bo jest po prostu dynamiczniejszy, szybciej się, lepiej się rozpędza, mniej pali podczas jazdy z większymi prędkościami, więc to są delikatne różnice, które sami musicie sprawdzić na własnej skórze. Powiedzmy sobie trochę o konkurencji. Wiecie już, jak tym motocyklem się jeździ, że jest niezła ergonomia, że Triumph wie, co robi i skutecznie rozwija ten projekt. Natomiast najwięcej miałem okazję powiedzieć na przykład na Africe Twin, zarówno tysiąc, jak i tysiąc sto, w D C T i w manualu w kilku różnych wersjach. Mm, miałem okazję też pojeździć na Tracerze, na Moto Guzzi. Nie miałem okazji pojeździć na B M W, ale B M W też użyjemy tutaj, bo to jest bezpośrednie odniesienie, bezpośrednia konkurencja i mówimy tutaj o modelu F dziewięćset G S Adventure, bo zwykły G S jest bardziej offroadowy, ma czternastolitrowy zbiornik paliwa i to nie jest typowo motocykl mm, turystyczny, a rally mimo wszystko takim motocyklem jest. Jeżeli ktoś właśnie myśli, że G T jest bardzo turystyczny, a rally nie, to właśnie po to będzie ten drugi film, żeby Wam pokazać, że wcale ta różnica nie jest w tą stronę, w którą myślicie. Jeżeli chodzi o konkurencję, to Honda na przykład potrafi świetnie w marketing, ponieważ ich Africa Twin totalnie goła, czyli podstawowa wersja z manualem zaczyna się od sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, czyli, e, no jakieś dwanaście trzynaście tysięcy mniej niż w przypadku tego Triumpha. B M W teoretycznie też nas kusi, że też zaczyna się od tam gdzieś sześćdziesiąt pięć parę tysięcy złotych, ale kiedy sobie wejdziemy w konfigurator wersji Adventure, to już na dzień dobry pojawia się cena siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, ale za to wyposażeniem tego motocykla jest znacznie bliżej do Triumpha.
Wszystkie te trzy motocykle grają w tym samym segmencie, mają podobne właściwości jezdne i podobnie się nimi jeździ. To oznacza, że różnica w koniach mechanicznych, newtonometrach jest niewielka. Oczywiście Triumph ma trzy gary, tam są dwa gary. Dzięki temu tamte będą lepiej spisywały się na przykład w terenie, chociaż B M W jest cięższe, więc nie wiem, czy to jest tak zero-jedynkowo da się przełożyć. Triumph z nich wszystkich będzie najlżejszy, ale to też nie są ogromne różnice. Tutaj mamy dwieście dwadzieścia osiem kilogramów gotowego do jazdy. Honda Africa Twin to jest dwieście trzydzieści jeden, trzy kilo więcej. Ponad dwieście czterdzieści waży wtedy Adventure, więc tutaj jest już różnica, która może być odczuwalna. Mówiłem Wam o tym, że Honda świetnie potrafi w marketing, ponieważ oferuje motocykl o trzynaście tysięcy złotych tańszy. Ale <laughs> to jest w ogóle super sprawa. Oni tak potrafią, z Hornetem robią tak samo, z Transalpem robią tak samo. Okazuje się, że kiedy doklikacie sobie wyposażenie tego motocykla, na przykład y, osłony tutaj chłodnicy już nie kosztują pięćset złotych, tylko tysiąc złotych. Okazuje się, że Quick Shifter też y, tam nie jest na wyposażeniu, trzeba sobie go dokupić. Mamy tempomat na przykład, ale już dodatkowe oświetlenie również trzeba sobie dokupić. Y, gmole tutaj te dolne silnika również trzeba sobie dokupić, tu są standardowe. Grzane manetki trzeba sobie dokupić, jakieś lepsze osłony dłoni trzeba sobie dokupić. To okazuje się, że kiedy to wszystko doklikamy sobie w konfiguratorze, to Honda bardzo mocno zbliży się do Triumpha. I w tym momencie wciąż w Triumphie będziemy mieli lepsze wyposażenie, bo na przykład będziemy mieli grzane kanapy, tamtego nie ma. Ale z kolei Africa Twin oferuje już Apple CarPlay, po połączenie bez kabelka lub Android Auto z połączeniem po kabelku. Tego Triumph nie ma i jestem w szoku, że mając tak fajny, ładny wyświetlacz, nie oferuje tego nawet w jakiejkolwiek opcji. To jest jakby, jeśli ktoś się tym przejmuje, to to można powiedzieć, że jest największa wada tego motocykla. Możemy się połączyć i na przykład pokazywać komendy z nawigacji, które oparte jest na, ma- na mapach Google'a, ale w związku z tym, że jakby nie widzimy całej trasy, tylko i wyłącznie komendy, to czasem może nas to delikatnie zmylić. Ja z dwa razy musiałem przez to zawracać, ale przez cały okres powiedzmy trzech miesięcy, no to nie jest aż taki duży problem. Natomiast faktycznie ta różnica wtedy, jeśli chodzi o wyposażenie i cenę, staje się już niewielka i podobnie jest w przypadku B M W, więc wtedy to Wy musicie zorientować się, najlepiej przejechać się, zrobić sobie jakieś jazdy testowe i stwierdzić, co dla Was jest lepsze, ponieważ ja Wam nie powiem, że któryś z tych motocykli jest najlepszy. On może być dobry dla mnie, nie? Ale już niekoniecznie dla Was, bo Wy macie trochę inne priorytety, trochę inną budowę ciała. To jest dokładnie tak samo jak z kaskami. To nie jest tak, że jak ja jeżdżę w Shoei, w H J C czy w Arai, to dla Was to też będą dobre kaski, albo te same modele będą dla Was dobre, ponieważ każdy z nas ma inną głowę, inne elementy w tym kasku czy w motocyklu będą go interesowały. I tak jak my jako R R Moto zrobiliśmy taką pomoc na stronie, że wpisujecie wymiar Waszej głowy czy Waszego ciała i system pokazuje Wam, u którego producenta i jaki rozmiar powinien dla Was pasować, to to jest punkt odniesienia, bardzo fajny, ale punkt odniesienia.
I tak samo w przypadku motocykli. Ja Wam daję pewne punkty odniesienia. Mówię Wam, co wynika z mojego doświadczenia i teraz Wy wyciągnijcie sobie z tego, co jest dla Was najważniejsze. Czy to będzie zawieszenie, czy dodatkowe wyposażenie, czy ergonomia, czy cokolwiek innego. Wyciągnijcie to sobie. To będzie Wasz punkt odniesienia i teraz bazując na tym porównajcie sobie z innymi motocyklami i wybierzcie to, co Wam konkretnie najlepiej się podoba i najlepiej nie patrzcie na innych. Ja już powoli przestaję patrzeć na innych i wybieram to, co jest najfajniejsze dla mnie samego i mam nadzieję, że tak samo Wy, wy będziecie wybierali dla siebie. I teraz jeszcze takie małe wtrącenie, bo zastanawiałem się, czy wrócę do adventure'ów. Bo tak jak Wam powiedziałem, mia-, miałem pewien kryzys. Przez ten kryzys kupiłem Bobera, mam też K T M a, jeszcze mam tego K T M a, chociaż jeździ bardzo niewiele. I po Versysie, sprzedając Versysa, bardzo szybko go sprzedałem, bo też stwierdziłem, że dobra, to tylko turystyka, to jest raz, dwa razy w roku, w sumie jest on mi niepotrzebny. Może wezmę takiego Tigera czy inny motocykl na sezon i to mi wystarczy. Albo wypożyczę jakiegoś G S a na jeden miesiąc, na jedną wyprawę i to mi wystarczy. Ale kiedy wziąłem tego Tigera na ten cały sezon, to okazuje się, że przez ostatnie trzy miesiące osiemdziesiąt procent czasu, który spędzam na motocyklu, spędzam na nim. Dlaczego? Dla mnie największym odkryciem jest to zawieszenie. To sprawia, że wjeżdżam tam, gdzie do tej pory nie wjeżdżałem i to sprawia, że tam, gdzie samochodem jest ciężko już jeździć, tym motocyklem wciąż jest dla mnie komfortowo. I trzecim czynnikiem jest to, że wszyscy moi znajomi przesiedli się na adventure'y. Autentycznie wszyscy moi znajomi przesiedli się na adventure'y, ewentualnie mają mocnego Nakeda plus Adventure'a. Więc odnajdując się w tym świecie, wracam do adventure'ów. Jakby to, to jest takie moje podsumowanie. Coś będę musiał sprzedać i wracam do adventure'ów, bo na co dzień, mając taki motocykl, jeździ mi się nim po prostu dobrze. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Piszcie, co jeszcze chcielibyście usłyszeć na temat tego motocykla, a ja robiąc podsumowanie na przykład z Bałkanów, e, spróbuję to zawrzeć w tym materiale też. Poczytamy komentarze i mam nadzieję, że te materiały, które będziemy robili, będą jeszcze lepsze dla Was i dla nas. I widzimy się w R R Moto i na drodze.